Wyrusz na kolejną przygodę na Dzikim Zachodzie z szeryfem Borysem. Rozdział pierwszy. Nadjeżdża złoto. W samo południe, gdy słońce wisiało nad Blackwater jak złota moneta na sznurku nieba, zawył telegraf na stacji. Zaskrzypiał, aż druty napięły się niczym nerwy u grzechotnika. Pani Elwira, telegrafistka z kokiem jak piana z mleka i binoklami większymi niż własne oczy, wybiegła na ganek stacyjki z pergaminem w ręku i ryknęła. Telegram dla szeryfa Borysa. Bardzo pilne. Szeryf Borys, bizon o sercu większym niż cały Dziki Zachód, w skórzanym kapeluszu i gwiazdą jaśniejszą niż poranne słońce, odebrał wieść z zaniepokojeniem na twarzy. Złoty ekspres z pieniędzmi dla banku w Blackwater wyruszył z miasteczka Pensiville. Przejedzie przez kaniony. Konieczna wzmożona ochrona. Możliwy atak. Złoty ekspres? Mruknął Borys, czytając na głos. No to mamy problem. Kaniony to ulubione miejsce wszelkich łajdaków i rozbójników. Znam wielu takich, co by nie przepuścili takiej okazji. Oparł się o drzwi biura, chrupiąc suchą trawę między zębami. Kilka dni wcześniej jego stary znajomy, Wilczek Rufus, informator z sąsiedniego miasteczka Smoky Hill, przysłał mu wiadomość. Podobno w tamtejszym salonie pewna banda przechwalała się, że szykuje skok stulecia, który przejdzie do legend Dzikiego Zachodu. I coś mi mówi, że to nie były przechwałki po zbyt mocnym soku z kaktusa. Szeryf nie tracił czasu. Wysłał Billiego, swego zastępcę, zwinnego jeża w czarnym kapeluszu i z rewolwerem szybkim jak błyskawica, by zawiadomił wszystkich w mieście. Zwołali zebranie w salonie bawoła Maka, gdzie zazwyczaj pachniało fasolą, kurzem i historiami o duchach z preriowego wiatru. Drodzy mieszkańcy Blackwater! Zawołał Borys, stając na stole, by być lepiej widocznym ponad kapeluszami i grzywami. Do naszego banku przyjedzie transport złota, a razem z nim kłopoty. Musimy przygotować się, jak nigdy wcześniej. W salonie zapanowała cisza tak gęsta, że można by ją kroić podkowami.
Ja i Billy wzmocnimy ochronę przy stacji. Potrzebujemy ochotników do patroli wzdłuż torów. Trzeba oczyścić okolice kanionu Orlich Cieni i upewnić się, że nikt nie majstruje przy szynach. Możesz na nas liczyć, szeryfie, zawołała stara krowa Matylda, co nieraz nogą przegoniła złodzieja. I na mnie, dodał młody jeleń Fryc, który choć miał więcej zapału niż rozumu, zawsze był pierwszy do pomocy. Plan był prosty: patrolować trasę, zabezpieczyć stację i nie dać się zaskoczyć. Miasteczko tętniło przygotowaniami. Kowale ostrzyli podkowy, stróże czyścili latarnie, a dzieci na skrzynkach malowały plakaty z napisem „Trzymajcie się z daleka od Blackwater”. Noc zapadła nagle, jakby ktoś zdmuchnął świecę z nieba. Szeryf Borys siedział w swym biurze, kończąc szkic mapy patroli. Billy drzemał w fotelu, mamrocząc coś o ciastkach z fasolą. I właśnie wtedy do drzwi biura wpadła pani Elwira z włosami w nieładzie i oczami jak dwa księżyce w pełni. Szeryfie, na wszystkie kaktusy! Ktoś włamał się do mojego biura. Spokojnie, Elwiro. Oddychaj głęboko, jak przy obiedzie u teściowej. Co się stało? I jakiś łobuz włamał się do telegrafu. Znalazłam wysłaną wiadomość z fałszywym rozkazem dla maszynisty Złotego Ekspresu. Chciał zatrzymać pociąg wcześniej. Borys aż podskoczył. Zaraza! Próbują zatrzymać pociąg z dala od miasta. Zasadzka. To nie przelewki, tylko plan dokładny jak szwajcarski zegarek. Billy zerwał się z krzesła. A kiedy to było? Dosłownie godzinę temu. Musiałam sprawdzać zwoje, bo coś trzeszczało na linii. I wtedy zobaczyłam ten, ten rozkaz. Fałszywy jak obietnica lisa. Szeryf zmrużył oczy. Wiedział już jedno. Banda nie zamierzała czekać. Billy, siodłaj konie! Ruszamy przed świtem. Musimy przechwycić pociąg i ostrzec maszynistę. A jedyna droga prowadzi przez kanion Orlich Cieni. Jeż pobladł. Ten sam kanion, gdzie echo dwa razy wraca, ale człowiek już nie. Dokładnie ten. Czas wyruszyć. Złoto musi bezpiecznie dojechać do Blackwater, a nie trafić w łapy łotrów. Szeryf założył pas z gwiazdą, poprawił kapelusz i wyszedł na werandę. Księżyc świecił niczym wielka latarnia, a wiatr grał na kaktusach starą melodię Dzikiego Zachodu. Ruszyli w noc, by stawić czoła złu, czającemu się w mroku kanionu. Rozdział drugi. Kanion Orlich Cieni. Gdy pierwsze światło świtu musnęło grzbiety kaktusów, dwa cienie mknęły przez pustynię, jak duchy przeszłości. Jeden gruby i mocarny, z ogonem jak miotła, drugi chudy jak patyk i zwinniejszy niż cień kojota. Szeryf Borys i jego wierny zastępca Billy pędzili na grzbietach swoich rumaków. Niech mnie suszy, szeryfie, zawołał Billy, podciągając chustę pod nos. Czy naprawdę musieliśmy jechać przez kanion Orlich Cieni? Tu nawet wiatr chodzi na palcach. To najkrótsza droga do torów i jednocześnie miejsce, gdzie najłatwiej zastawić pułapkę. Dlatego właśnie musimy być tam pierwsi. Kanion Orlich Cieni nie wziął swej nazwy bez powodu. Cienie orłów krążyły tu całymi godzinami, wyczekując ofiary, a strome ściany wyglądały jak pazury wykute z czerwonego kamienia. Echo powtarzało każde słowo po trzy razy, a niektóre szepty brzmiały, jakby wcale nie były twoje. Konie tupnęły ostrożnie na kamieniach, a wiatr niósł suchy zapach piasku i zbliżającego się niebezpieczeństwa. Stój! Mruknął nagle Borys, unosząc lejce. Tam, na prawo, za zakrętem. Widzisz to, co ja? W cieniu skalnej ściany, niemal przykryty piaskiem i kurzem, stał pozornie porzucony wóz. Miał przekrzywione koło, a płachta powiewała na wietrze, jakby zapraszała do środka. To mi nie wygląda na przypadkowe porzucenie, szepnął Billy. Bardziej na pułapkę, albo przynajmniej niespodziankę. Podeszli ostrożnie. Borys uniósł plandekę. No proszę, co my tu mamy? W środku wozu leżały skrzynie z dynamitem, starannie ułożone, z lątami zawiniętymi jak ogony grzechotników. To nie był przypadek, to był plan, wielki wybuchowy plan. Bandyci nie chcą po prostu napaść na pociąg. Oni chcą go wykoleić, powiedział szeryf z powagą. A to oznacza, że muszą być blisko. Może nawet patrzą na nas właśnie teraz.
Jak na znak w oddali, na wzgórzu nad torami, błysnęło coś w słońcu. Borys sięgnął po lunetę przytroczoną do siodła. Bingo! Bandyci z lunetami mają widok na całą dolinę. O nie! Zza skały zaczęli wypychać wóz wypełniony dynamitem, który wolno sunął po wąskiej ścieżce, prosto na tory, gdzie lada chwila miał nadjechać Złoty Ekspres. Nie zdążymy ostrzec maszynisty! Krzyknął Billy. Musimy coś zrobić i to teraz! Szeryf nie wahał się ani chwili. Zsunął z ramienia strzelbę, ukląkł w piasku i wycelował. Jak trafię, to wybuchnie, zanim dotrze do torów. Jak nie, wszyscy jesteśmy w krowim placku. Oddał strzał. Czas na całym dzikim zachodzie jakby wstrzymał oddech. Pocisk sunął powietrzem, niczym jastrząb przed atakiem, a nawet wiatr przestał gwizdać między skałami. Wszyscy, i bandyci, i pustynne węże, czekali na finał. Wóz eksplodował z potężnym hukiem, unosząc kłęby dymu i kurzu aż po niebo. Fala uderzeniowa przetoczyła się przez kanion. Gdy dym opadł jak kurtyna w teatrze, odsłonił pozycję bandytów. Byli widoczni jak na dłoni. No to teraz pora na prawdziwe rodeo! Zaśmiał się Billy i dobył rewolweru. Zaczęła się szaleńcza gonitwa pośród skał i korytarzy kanionu. Szeryf i jego pomocnik pędzili za bandytami, którzy uciekali jak stado szczurów z płonącej stodoły. Kamienie sypały się spod kopyt, wiatr wył w uszach, a echo niosło serię strzałów. Tam! Na lewo! Zawołał Borys, wskazując na postać z szalikiem i czarnym kapeluszem, która wyróżniała się wśród reszty. To był przywódca bandy. Nie byle jaki rzezimieszek, lecz ktoś z głową do planowania i sercem z lodu. Ścigaj go, Billy, ja zajmę się resztą. Borys ruszył za mniejszą grupką łotrów, podczas gdy jeż, niczym błyskawica w czarnym kapeluszu, pomknął za przywódcą. Walka wśród skał trwała jeszcze długo. Kurz opadł dopiero, gdy ostatni z bandytów został złapany lub uciekł w popłochu, zostawiając za sobą rewolwer i resztki dumy.
Borys i Billy spotkali się na grzbiecie wzniesienia, sapiąc jak parowóz po długim kursie. Złoty Ekspres przejechał. Bez szwanku, powiedział Borys z uśmiechem. Złapaliśmy kilku, ale przywódca zwiał i wyglądał mi jakoś znajomo, zamyślił się Billy. Ho, bo go znasz. To Lucky Duke. Jego list gończy wisi już od dawna w naszym biurze. To ten sam, który obrabował trzy pociągi jednego dnia i zawsze wychodził z opresji, bo miał gotowy plan awaryjny. Myślisz, że i tym razem nie odpuści? Szeryf spojrzał na oddalający się pociąg. Nie mam co do tego najmniejszych wątpliwości. Rozdział trzeci. Ostatni wagon. Pociąg wjechał do Blackwater tuż przed świtem, z jękiem stalowych kół i gwizdem pary, który zbudził nawet najbardziej zaspane kaktusy. Złoty Ekspres, cały i nienaruszony, wtoczył się na peron, a strażnicy z oczami jak spodki nie wierzyli, że nic nie wybuchło, nie zjechało z torów ani nie zniknęło po drodze. Szeryfie, my chyba naprawdę to zrobiliśmy, sapnął jeż Billy, zsiadając z konia. Nie chyba, Billy, tylko na pewno, odpowiedział Borys z uśmiechem. Ale jego wąsy drgnęły lekko. Coś mu nie pasowało. Złapali kilku oprychów w kanionie. To fakt. Bandyci byli związani jak siano na zimę i czekali na transport do więzienia. Ale przywódcy gangu wciąż nie było, a szeryf Borys miał przeczucie, które drapało go od środka. Właśnie wtedy podszedł do nich maszynista, cały jeszcze blady od nerwów. Szeryfie, podobno to był Lucky Duke, ten od wielkiego napadu na Rio Ridge. Borys przytaknął wolno, jakby potwierdzał coś, co wiedział od dawna. Duke nie lubi przegrywać. Jeśli nie udało mu się w kanionie, może będzie próbował tu, na miejscu. Noc rozlała się po miasteczku, jak atrament po mapie skarbów. Szeryf Borys patrolował ulicę Blackwater, cicho niczym cień kojota. Billy krążył po drugim końcu stacji, sprawdzając, czy wszystko gra. Strażnicy stali przy wagonach. Złoto było zamknięte w ostatnim pancernym wagonie, a latarnie rzucały ciepłe światło na pustą stację. Aż nagle zgasły, jedna po drugiej, jakby ktoś zdmuchnął świeczki urodzinowe. Billy? Mruknął Borys, zerkając na ciemne perony. Gdzieś ty się podział, chłopie?
Odpowiedziała mu tylko noc. Głucha, napięta, jakby sama wstrzymała oddech. Szeryf zmrużył oczy. Cień przemknął między wagonami, a potem coś błysnęło przy ostatnim z nich. Borys nie czekał. Wysunął rewolwer i ruszył na miękkich kopytkach przez ciemność. Ale zanim zdążył dobiec, na drugim końcu stacji rozległ się dźwięk eksplozji. Ogień zatańczył na niebie, a cały dworzec zadrżał. Ach, dywersja! Mruknął szeryf przez zęby. W tym samym momencie powietrze przeszył nieznośny pisk. Ostatni wagon oderwał się od reszty składu i zaczął sunąć po bocznicy, prosto w kierunku wzgórz. Na jego dachu pojawił się cień w płaszczu, z dynamitem za pasem i zasłoniętą twarzą. Lucky Duke! Zawołał Borys i rzucił się w pościg. Wagon wpadł na ukrytą rampę, która prowadziła do starego, zapomnianego tunelu pod wzgórzem. Duke chciał tam zniknąć ze złotem jak mysz w dziurze, ale nie przewidział jednego. Szeryf Borys był tuż za nim. Dopadł wagonu, wskoczył na stopień i wdrapał się na dach, gdzie stał Duke. Kogut z pochodnią w jednej ręce i ładunkiem dynamitu w drugiej. Nie zbliżaj się, Borysie, syknął bandyta. Wysadzę wszystko. I wagon, i złoto, i siebie. Oj, Duke, ty naprawdę myślisz, że złoto jest warte więcej niż własny ogon? Odłóż to i nie rób z siebie legendy, której nikt nie będzie chciał słuchać. Borys zadarł wąsy i rzucił się do przodu. Rozpętała się walka. Pochodnia spadła, potoczyła się po dachu. Dynamit niemal wypadł za burtę. Duke parł naprzód, ale Borys był silny, zwinny i zdeterminowany. W końcu przewrócił bandytę, ale wtedy Duke wywinął się jak węgorz i wdrapał się wyżej na samą krawędź dachu. Wyciągnął rewolwer i stanął nad Borysem. Koniec zabawy, szeryfie, powiedział z uśmiechem. Teraz to ja mam przewagę. Nagle wagon wjechał do tunelu. Lucky Duke, zaskoczony, nie zdołał się uchylić. Uderzył w belkę u wejścia z całym impetem i zniknął w ciemności. Borys ledwo utrzymał się na dachu. Gdy wszystko ucichło, zsunął się do środka i zatrzymał wagon hamulcem awaryjnym. Złoto było całe. Wagon stanął, ale Lucky Duke zniknął.
Rankiem całe miasteczko Blackwater świętowało. Dzieciaki rozdały własnoręcznie narysowane plakaty z napisem Borys, strażnik Dzikiego Zachodu. Saloon Bawoła Maka rozdawał lemoniadę za darmo, a telegrafistka z sąsiedniej stacji przysłała kosz ciasteczek z napisem Dzięki, szeryfie. Borys tylko się uśmiechał, stojąc na schodach swojego biura z kawą w kopycie. Choć gdzieś w jego oczach było widać cień niepokoju. Duke nie zginął. Zna takie tunele lepiej niż własny cień, mruknął cicho. To jeszcze nie koniec. Pewnego dnia go dorwę.